15 lutego podczas konferencji prasowej GKS-u Tychy ukazano nowego zawodnika. Nie będzie on jednak reprezentował śląskiego zespołu na boisku. Przynajmniej nie tym fizycznym, po którym można biegać. Zawodnikiem GKS-u został Patryk Paniol Pańka. Patryk jest graczem FIFA. Do jego osiągnięć można zaliczyć m.in. dotarcie do ćwierćfinału Electronic World Cup 2011 w Paryżu, czy też wcześniejsze zwycięstwo polskiej edycji tych zawodów, które umożliwiło wyjazd do Francji. Klub z Tychów nie jest oczywiście pierwszym, który zdecydował się na taki krok. Szlaki przetarła Legia Warszawa. 31 października kontrakt z wojskowymi podpisał Michał Sroka-Srokosz. Już 6 dni później przy Łazienkowskiej odbył się turniej FIFA, gdzie wystąpili przedstawiciele takich klubów jak Sporting Lizbona, Schalke, Manchester City, Valencia, PSG, Ajax, Wolfsburg, AS Monaco, West Ham United oraz oczywiście świeżo upieczony gracz stołecznego klubu. Ostatecznie rywalizację wygrał reprezentant paryskiego zespołu, a Michał Srokosz nie przeszedł do kolejnej rundy. W grudniu Legię zasilił drugi esportowiec Łukasz Lukster Kamiński, także grający w FIFA. Już w tym duecie reprezentanci warszawskiej Legii mierzyli się z Ajaxem Amsterdam przy okazji piłkarskich meczów tych drużyn. W Warszawie Kamiński zagrał 5 spotkań z zawodnikiem z Holandii. Polak przegrał tę rywalizację 2-3. W rewanżu w Amsterdamie również odbyło się 5 meczów. Okazję do zaprezentowania umiejętności miał zarówno Michał, jak i Łukasz, a jedno spotkanie rozegrano w trybie 2 na 2. Wynik to 4-1 dla gospodarzy. Czy kolejne polskie kluby pójdą śladem Legii i GKS-u, otwierając się na esport? A może nie będzie to już tylko FIFA? O tym z pewnością dowiemy się wraz z upływem czasu. Na dzisiaj to byłoby na tyle. Już wkrótce kolejne odcinki o sporcie i wokół sportu na kanale Juwenalis.